Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale. Mam nadzieję, że obejrzeliście poprzednie moje filmy i jesteście zainteresowani tym, co słychać u mnie w ogrodzie. I Wam pokażę w następnym już minutkach, co ja dzisiaj takiego robiłam w ogrodzie. Pogodę miałam piękną z samego rana. Nawet moja siedemnastoletnia kotka Cassie wyszła dzisiaj na dwór i spała. Szukała sobie słonecznej aury i spała sobie w ciepełku, a ja w tym czasie troszkę porządziłam w ogródku. Mam nadzieję, że to, co zrobiłam, wszystko się przyjmie i na wiosnę, lato będzie ślicznie. Także zapraszam Was do oglądania. Jeżeli Wam się spodoba to, co robię, to bardzo bym prosiła o to, żebyście zostawili mi lajka, czyli kciuka w górę i zasubskrybowali mój kanał. Miłego oglądania. Mam tutaj taki mebel z odzysku od koleżanki i dzisiaj chciałabym przygotować sobie tą szafkę aż do rozwalenia, tak jak widzieliście, wykorzystuję wszystko, co można, do tego, żeby osadzić w niej zlew i mieć możliwość mycia warzyw na świeżym powietrzu. Także mam tutaj tą szafeczkę, muszę ją tutaj podciąć pod zlew. Tutaj mam ten zlew, który już no, nikomu się nie przyda, a ja go wykorzystam po prostu do tego, żeby mieć w ogrodzie, w ogrodzie miejsce do mycia moich warzyw. Tutaj przed kuchnią mam takie najbardziej zacienione miejsce i ten, w tym kącie praktycznie y, zawsze stoją po prostu jakieś części, które wykorzystuję później w ogrodzie, jakieś kijki, nie kijki, podporniki. I tutaj zmieści mi się ta szafka. Także mam nadzieję, że na kilka sezonów wystarczy. Zobaczymy, czy będę z niej korzystała, czy nie. A tak czy siak po prostu spróbuję, czy to mi odpowiada. I tu jest blisko do kuchni, więc czysta woda będzie przynoszona z kuchni do zlewu. No i tak miałam skorzystać z mojej piły takiej elektrycznej, ale w połowie roboty złamałam nożyk. No i muszę użyć piły ręcznej, która wygląda fantastycznie, jest trochę zardzewiała, bo w Anglii oczywiście pada. I jestem na etapie wycinania kawałku po kawałku tej deski, żeby móc włożyć tutaj zlew, bo ta szafka to nie jest pod zlew, ale ja jej do niczego nie wykorzystam. Dlatego postanowiłam tu wyciąć i już wiem, że pozbędę się tych y, półek. Bo słuchajcie, mimo tego, że one wyglądają nowocześnie, trutu tutu, rozkładają się, ale zobaczcie, ile jest powierzchni użytkowej tutaj, a ile jest powierzchni użytkowej w szafce. O, może tak od góry Wam pokażę. Przecież to są wszystkie narożniki niewykorzystane. Także myślę, że się chyba pozbędę I wstawię półkę. Także działam dalej. Po prostu wycinam kawałek po kawałku teraz tutaj ręczną piłą. I tak wycięłam tutaj kawałek po kawałku tej deski, którą Wam pokazywałam. Osadziłam zlew. W zlewie będę myła po prostu warzywa z ogródka, a woda będzie mi ściekała do wiaderka i tą wodę będę wykorzystywała do podlewania. Musiałam tutaj wysunąć tą jedną półkę, bo no nie mieści się to, a jutro będę po prostu to odkręcała. Przygotowałam sobie mieszankę ziemi i ziemi ze sklepu ogrodniczego. I tutaj mam taką resztkę jeszcze odżywki długo uwalniającej się i też to wymieszam z tą ziemią po to, żeby sobie przesadzić tutaj już popikować kalafior. Mam tylko kilka, nie potrzebuję dużo kalafiorów. I kapustę. A także przyniosłam sobie sadzonki pomidorów, bo już mają po dwa listki, dwa, cztery listki. Wydłużają się, więc chcę to sobie też przesadzić dzisiaj te pomidorki, żeby już mieć sadzonki zrobione. Także zacznę sobie od pomidorków, póki ta ziemia jest taka no, dobra. A przy okazji chciałabym Wam pokazać, jak wyglądają moje sadzonki. Tak, na przykład tutaj mam y, czerwoną sałatę, Red Salad Bowl. Pięknie wschodzi. Nie wschodzi mi y, inna sałata jeszcze, nie wiem, może stare są nasionka, ale za to pięknie wschodzi musztardowiec. Ślicznie wygląda. Mam w doniczce, bo z tej doniczki będę korzystała. No siewek jest dużo, zobaczymy. Jak będzie za dużo, to wtedy będę sobie przesadzała w inne miejsce. A tutaj z drugiej strony mam kwiatki, o których Wam wspominałam, że spróbuję wysadzić. I tak, tu mam cynię, która już pięknie wzeszła. Tutaj mam, co ja tutaj mam? Dalia ładnie wschodzi. Dalia. Tutaj jest też cynia. Tu mam kosmosy. Tu miałam jakieś stare nasiona i nie wiem, czy wzejdzie. Zaraz będę musiała je podlać. Tytoń, rudbekia i druga cynia nie wschodzi w ogóle, ale za to zatrwian pięknie wszedł. Agastasze niestety nie. Miałam te nasionka, którymi się zachwycałam, słuchajcie, ale było ich kilka i niestety jeszcze nie wschodzą. Kosmosy bardzo ładnie wschodzą. <clears throat> Cupcake to jest takie ładne jak parasoleczki. Tu mi też coś ładnie wzeszło. I to są astry.
No i tutaj pomalutku się wyłaniają też kocanki. Kocanki, kocanki i to wszystko. A tu mam resztę moich cebul, które sadziłam, też pięknie rosną. Także przesadzamy dzisiaj. A tak wygląda po obcięciu porządnie moja pietruszka liściowa, karbowana i płaska. Karbowana jest przepiękna. Piękne mamy słoneczko, także wykorzystam. A tu stare cebule tylko na szczypior. Takie się trafiły, niech sobie rosną. No i cóż, ja zabieram się za pikowanie. Zacznę od pomidorków. I w dzisiejszym, pla- i dzisiejszym planie mam także posadzić, to są mini kalie. Mam nadzieję, że urośnie mi taka kaskadowa y, begonia. Też mam ochotę. I znalazłam, oczywiście jak się kupuje dużo nasion, to znalazłam dzisiaj y, także maszdu zielone, także też mam to ochotę posadzić do doniczki. I w planie na dziś także posadzenie groszku pachnącego na stałe miejsce. Piękne sadzoneczki. Jak ja sobie y, przesadzam pomidorki, staram się nie podlewać ziemi przed przesadzaniem, żeby ona sobie mogła spokojnie, słuchajcie, oddzielić się od moich sadzonek. I to akurat jest zielsko. I łapię pomidora za listki pierwsze. Te listki i tak odpadną. I następnie wkładam do doniczki najgłębiej jak się da, pod praktycznie same liścienie. Tu z jedną ręką nie będzie mi wygodnie, ale staram się nie łapać za korzonki, żeby ich nie uszkodzić, a liście nie i tak odpadną, także się nie przejmujcie tym, że łapiecie to za liście. I jak widzicie, ja tutaj nie mam wypełnionej po brzegi tej doniczki, ponieważ jestem osobą pracującą i nie zawsze mam czas, żeby zadbać o moje sadzonki w odpowiednim momencie. Dlatego jak te pomidorki będą wychodziły w górę, ja po prostu przykrywam kolejną warstwą ziemi, co jest szybciej, a i tak mają sporo miejsca do tego, żeby korzenie rosły. I tak pomidory zawsze się sadzi praktycznie pod liście, jeżeli można. Dlatego tak właśnie taką sobie metodę obrałam już kilka lat temu i ona mi się sprawdza. W momencie, kiedy pracuję, nie mam czasu, żeby kolejny znowu przesadzać i przesadzać te moje sadzonki, to ja im po prostu dosypię ziemi i ten okres, w którym będę miała później wolny, pozwoli mi na to, żeby posadzić je w większe doniczki. Także tak tutaj mam kolejną sadzonkę. Do grządek trafił także mój groszek pachnący i tutaj będę go miała przy moich malinach.
Także sobie tutaj go posadziłam. Także do mojej grządki kwiatowej. Tutaj będzie się piął po tym wsporniku. I trzecie, ostatnie miejsce tuż przy porzeczce, ale z tyłu, także na płocie. Mam nadzieję, że też tu się, tu, też tu pięknie urośnie i będę miała po prostu groszek w trzech różnych miejscach. Na grządce zaczęły wschodzić rzodkiewki, ale widzę, że są atakowane przez różne owady i ślimaki. Także zbierałam dzisiaj ślimaki rano. Obawiam się także pchełek, także muszę poszukać sposobu na pchełki. Jeżeli macie jakieś dobre, sprawdzone sposoby na pchełki, to proszę poradźcie. A do drugiej szuflady z poprzedniego odcinka poprzestawiałam na razie tutaj troszeczkę, trafił manżdu, czyli taki groszek płaski zielony. Nie wiem, coś mi się nie chce chyba gadać dzisiaj. Dobra, zacznę jeszcze raz.